Szukasz dobrej myszki do 300 zł? W tym filmie pokażę Ci 5 myszek, które warto kupić w 2026 roku. SteelSeries Aerox 3 to jedna z najlepszych lekkich myszy gamingowych w tej półce cenowej. Waży praktycznie nic. To daje błyskawiczne ruchy, idealne do FPS-ów takich jak CS2 czy Valorant. Ma świetny sensor TrueMove Core, który zapewnia precyzję i brak akceleracji. Dzięki temu Twoje fliki i quick aimy są bardziej przewidywalne i stabilne. Aerox 3 ma także perforowaną konstrukcję, która znacznie obniża wagę, a jednocześnie nie traci na trwałości. To świetna opcja, jeśli zależy Ci na szybkim, responsywnym graniu bez kompromisów. Dla wielu graczy to właśnie lekkość i precyzja robi różnicę. I tu Aerox 3 błyszczy. To idealna mysz, jeśli szukasz czegoś szybkiego, wygodnego i gotowego do esportu w budżecie do 300 zł. Razer DeathAdder V2 to klasyk, który zawojował gamingowy świat i nadal jest jednym z najlepszych wyborów w budżecie do 300 zł. To mysz, która łączy w sobie ergonomię, komfort i precyzję, co czyni ją świetną zarówno do FPS-ów, jak i do dłuższych sesji. Wyposażona w sensor optyczny Focus Plus i szybkie przełączniki Razer, DeathAdder V2 reaguje błyskawicznie na każdy ruch, co daje Ci przewagę w grach takich jak CS2 czy Valorant. Dzięki wygodnemu kształtowi idealnie leży w dłoni. Nawet po kilku godzinach grania nie czujesz zmęczenia. To sprawia, że jest to mysz, którą polecają zarówno casualowi gracze, jak i profesjonaliści. Jeśli szukasz czegoś uniwersalnego, wygodnego, solidnego i gotowego do esportowej rozgrywki, DeathAdder V2 to pewniak. Logitech G305 Lightspeed to jedna z najlepszych gamingowych myszy bezprzewodowych, jakie możesz kupić w budżecie do 300 zł. Dzięki technologii Lightspeed oferuje bezprzewodowe połączenie tak szybkie i stabilne, że praktycznie nie czujesz różnicy w porównaniu do przewodówki. A to ogromny plus w grach typu CS2, Valorant czy Fortnite. Wyposażona w sensor Hero GE305 zapewnia wysoką precyzję i brak niechcianej akceleracji. Dokładnie to, czego potrzebujesz przy celowaniu i szybkim reagowaniu. Mysz jest też lekka, ergonomiczna i nie męczy dłoni nawet podczas długich rozgrywek. To świetna opcja, jeśli chcesz wejść w świat wireless bez kompromisów, czyli niskiego input lagu, stabilności i bardzo dobrej kontroli. Logitech G305 to klasyk, który wciąż trzyma się mocno, bo robi to, co ma robić. Działa bez zarzutu.
HyperX Pulsefire Haste 2 to jedna z najciekawszych propozycji w budżecie do 300 zł, szczególnie jeśli zależy Ci na szybkości i lekkiej myszy. Waży praktycznie nic, tylko około 61 gramów, co sprawia, że ruch jest błyskawiczny i płynny, idealny do strzelanek takich jak CS2, Valorant, Fortnite lub do innych gier, wyposażona w wysokiej klasy sensor PAW 3395. Haste 2 daje Ci precyzję śledzenia bez niepotrzebnych skoków czy akceleracji. Dzięki temu Twoje fliki i celowanie są stabilne i przewidywalne. Dodatkowo konstrukcja jest wentylowana, dziurkowana, co nie tylko zmniejsza wagę, ale też poprawia komfort. Nawet przy długim graniu ręka się nie męczy, jeśli stawiasz na szybkość, responsywność i esportowy styl bez przepłacania. HyperX Pulsefire Haste 2 to świetna opcja w tej cenie. MCHOSE A5 to ultralekka gamingowa mysz bezprzewodowa, która łączy w sobie niski input lag, świetny sensor i długi czas działania. A wszystko to w bardzo przyjaznej dla portfela cenie. Jej sercem jest sensor PixArt PAW 3395, zapewniający precyzyjne śledzenie ruchów i wysoką rozdzielczość, co daje Ci stabilne i dokładne celowanie nawet w dynamicznych grach, jak CS czy Valorant, ale świetnie sprawdza się w każdej innej grze. Mysz waży około 59 gramów, co przekłada się na płynne i szybkie ruchy. Idealne, jeśli lubisz agresywny styl grania lub szybkie fliki. Dodatkowo A5 oferuje trzy tryby łączności: przewodowy, 2,4 GHz i Bluetooth. Dzięki temu możesz podłączyć ją praktycznie do każdego urządzenia i grać tak, jak lubisz. Pojemna bateria około 130 godzin pozwala grać długie sesje bez martwienia się o ładowanie, a mikroprzełączniki Huano lub Omron dają dobry i responsywny klik, który liczy się w e-sportowych strzelankach. To tyle w tym materiale. Jeśli któraś z tych myszy wpadła Ci w oko, wszystkie linki masz w opisie. Daj znać w komentarzu, którą byś wybrał albo na czym grasz teraz. Zostaw lajka, jeśli film był pomocny i zasubskrybuj kanał, bo będzie więcej konkretnych rankingów. Piszcie w komentarzach, o czym jeszcze chcecie ranking top 5 do jakiejś kwoty, na pewno to zrealizuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie.